O, witajcie, jest dobrzyści. <laughs> Witaj mój niedualny przyjacielu z równie niedualną przyjaciółką. Zawsze chciałem nagrać taki filmik, ee, kiedy się źle czuję. Kiedy jest mi ciężko, kiedy coś mi nie wyszło. No ale zazwyczaj te pomysły się pojawiały wtedy, jak się dobrze czułem. <laughs> A jak się źle czułem, to mi się nie chciało po prostu. No a jedna z podstawowych zasad jest dobrzyzmu jest taka, że jak ci się nie chce, to nic nie rób. <clears throat> No ale dziś jestem po trzeciej dawce szczepionki i słabo się czuję, a jednocześnie jestem po przeciwbólowcu, więc całkiem dobrze się czuję. No to akurat tak, żeby zrealizować takie pragnienie pokazania, że jest dobrze, czy niedualność nie polegają na tym, że jest tylko i wyłącznie jakoś sielankowo i do pożegania łatwo. Nie, bywa różnie. Bywa boleśnie, bywa smutno, bywa strasznie, bywa wkurzająco. I to jest zupełnie niesprzeczne z odczuwaniem na tym głębokim poziomie jakiegoś rodzaju <laughs> zadowolenia, jakiegoś rodzaju akceptacji tego, co jest, takim, jakie jest, z takim poczuciem, że nie jest inne. A jak nie jest inne, no to po co się szarpać? I wtedy się robi trochę tak jakby przyjemniej, prawda? Kiedy jest taka akceptacja, chyba ostatnio słyszałem o, u Eckharta Tolle taki pomysł, że a co, co by było, gdybyś potraktowała, potraktował tą chwilę tak, jakbyś ty ją wybrała, tak jakbyś ty ją dla siebie wybrał, tą chwilę.
Co by to było, gdybym ja dla siebie wybrał to, że mnie boli ręka i że czuję się tak, jakby ja bym miał grypę, bo mi to jest do czegoś potrzebne na przykład. Chcę się tak czuć, po to, żeby się nie czuć gorzej za dwa dni albo za dwa miesiące. To wtedy się coś zmienia, prawda? Kiedy, kiedy ktoś kiedyś też zauważył przytomnie, że hałas, który sami produkujemy, przeszkadza nam o wiele mniej od hałasu, który produkuje ktoś inny. Co by to było, gdyby tak odebrać dziwnemu życiu tą satysfakcję, że może nam pokrzyżować plany i powiedzieć tak, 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 to ja też tego chcę. Ja chcę dokładnie tego, co ty w wszechświecie. <laughs> I gdyby do tego zobaczyć jeszcze, że to, co widzisz, jest tylko zniekształceniem rzeczywistości, jest jakimś przybliżeniem rzeczywistości. Ty nie masz takiego wzroku, żeby widzieć każdy atom. Nie masz takiego wzroku, żeby widzieć wszystko to, co naprawdę się dzieje. Te energie przepływają i ty, ty ich nie widzisz. Ty nie słyszysz tego, co jest naprawdę. Ty słyszysz jakiś fragment tego, co twój aparat jest w stanie przyswoić z tego bogactwa, które jest wokół. Nie czujesz tego, co jest naprawdę. Czujesz tylko to, co przez tą twoją grubą albo nadmiernie wydelikaconą skórę czujesz. A nie czujesz tego, co jest. Nie? I to nie znaczy, że musimy jakoś zaprzeczyć rzeczywistości. Nie znaczy, że mamy się obrazić. Aha, skoro ja nie widzę tego, co jest, tylko jestem taki trochę ślepy, trochę głuchy, trochę nieczuły albo trochę nadwrażliwy, no to znaczy, że nic nie widzę, nic nie słyszę i wszystko nie ma sensu. Nie, wręcz przeciwnie. Nie? Mogę się bawić tym, co jest, akceptując to, że widzę tylko jakiś fragment. Tak jak na, na występie magika. Przychodzę i dobrze się bawię. No, <laughs> wiem, że on tam coś ściemnia. Ukrył jakiegoś gołębia czy królika w rozporku. No ale to nie przeszkadza mi, żeby się dobrze bawić. Nie? Fajnie ukrył. <laughs> Wyciągnął coś tam z nogawki albo z rękawa. I... Why not?
Skoro nie widzisz tego, co jest, to dlaczego by przez moment nie założyć, że wszystko to, co jest, jest dobre? <laughs> Nie mówię, że takie jest. Ja mówię tylko, co by się stało, gdybyś na chwilę założyła, gdybyś na chwilę założył, że wszystko jest okej, wszystko jest dobrze. Albo jeśli masz bliżej do drugiego bieguna, co by było, gdybyś założyła, założył na chwilę, że wszystko jest źle. Wszystko jest źle, źle, źle i nie będzie inaczej. Wszystko jest źle i wszystko źle się skończy. <laughs> I nic na to nie możesz poradzić, bo po prostu tak jest. Tak jest, że jest źle. Tak jest, że jest dobrze. Nic nie możesz z tym zrobić. To jest, jest dobrze, żeby zobaczyć swój realny udział w tym, co się dzieje. Czyli ten twój udział mniej więcej wynosi około zero. <laughs> Nie możesz nic stracić, bo nic nie zainwestowałeś. Nie możesz nic zyskać, bo to nie twoje aktywa czy pasywa. To po prostu jest coś, co możesz tylko oglądać w teatrze. Zostałeś dopuszczony do takiego teatru, gdzie można dotykać rekwizytów, gdzie można się wcielać w rolę. Ale nie ma żadnych strasznych konsekwencji, nie ma żadnych wielkich nagród. Jest tylko to, co jest. Czasami się wydaje, że jest fajnie, czasami się wydaje, że nie fajnie. Już masz jakąś koncepcję, że królik na pewno jest w cylindrze, patrzysz, pach, nie ma. <laughs> A mówisz, a wiem, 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 wiem. Schował go. Schował go do lewego rękawa. Do prawego rękawa. A on pokazuje, w lewym nie mam, w prawym nie mam. I bach, wyciąga królika nagle. Nie wiadomo skąd. <laughs> Oczywiście jest to królik stepowy, prawda? I on sobie kica i jest bardzo dobrze. Namaste. Bawcie się. <laughs>